Mieliśmy, słuchajcie, spadki w nocy i teraz aktualnie testujemy tutaj to wsparcie na średniej kroczącej studniowej. Teraz jesteśmy właśnie na świecach czterogodzinnych. Jak sobie przełączymy na świece godzinne, to tutaj troszkę jeszcze zbliżamy się do tego studniowego wsparcia. Także tutaj w dalszym ciągu jakieś te spadki mogą jeszcze się pogłębić. Jak też widzicie, tutaj tak naprawdę dryfujemy od dłuższego czasu tutaj w tym takim kanale spadkowym. Faktycznie te parę dni temu odbiliśmy się tutaj od tego poziomu dwudziestu ośmiu tysięcy pięciuset, już parukrotnie tutaj od tego się odbijaliśmy i teraz tak naprawdę kluczowe będzie to, czy tutaj od tej studniowej średniej kroczącej się odbijemy, czy też ją przetniemy. Jak sobie znowu spojrzymy tutaj na świece czterogodzinne, to pewnie wiecie, że ja tutaj sobie wchodziłem w shorta, tak? Myślałem, że tutaj się od tego odbijemy. I też faktycznie wskaźnik wskazywał na to, że jest taka no coraz to mniejsza presja na zakupy, a coraz to większa na sprzedaż. Trochę nas to zmyliło, bo faktycznie tutaj ten wskaźnik nie zadziałał. Zadziałał on dopiero tutaj, jak faktycznie dotknęliśmy tego oporu i potem dopiero poszliśmy w dół. On ma fajną skuteczność, ale chyba trzeba faktycznie spoglądywać na taką szerszą perspektywę, a nie tam się tymi pierwszymi tutaj kreskami sugerować. Teraz widzimy też, że jak sobie tutaj już dotykamy tej średniej kroczącej, to tutaj jakieś pierwsze kropeczki wskazujące na jakąś tam początkową presję zakupową zaczynają się pojawiać, aczkolwiek tutaj jest ona bardzo blada i słaba, także tutaj też jakoś mega bym się tym nie sugerował. Zobaczymy po prostu sobie też, otwórzcie tutaj tą studniową M i zobaczcie, czy tutaj to pokonamy. I tak naprawdę jak gracie średnioterminowo, to jak pokonamy ją, to faktycznie można otworzyć shorta, tutaj można na górze otworzyć longa i po prostu zobaczyć, co się stanie. Potencjalnymi targetami tutaj, jeżeli gramy longa, będzie góra tego kanału zniżkującego, a potencjalnym targetem pod shorta będzie dół tego kanału. I tak samo w zasadzie jak sobie spojrzymy znowu ponownie na D jeden, to tak samo tutaj, tak? Jeżeli dotkniemy tej linii trendu, to możemy sobie wybrać, tak? Czy wchodzimy w longa, czy w shorta i potencjalnym targetem będzie albo góra, albo dół tego kanału. Jeżeli faktycznie będziemy mieli longa, a pójdziemy ciągle w dół, no to zamykamy longa na stracie, otwieramy shorta i aż w końcu nam się uda polecieć ładnie z trendem. Taki tutaj bym miał plan. I też wam mówiłem, sobie tutaj testuję ten nowy wskaźnik, on działa bardzo fajnie. Otworzyłem sobie alerty na niego, także jak tutaj pojawi się, tutaj średnio się pojawia raz na x tygodni jakiś nowy wskaźnik. Tutaj zadziałałby perfekcyjnie, tutaj też, tutaj też, tutaj też, tutaj też. Jak sobie sprawdzałem jakby jego skuteczność, to tak naprawdę sygnałów było od początku tego roku, czyli powiedzmy od pięciu miesięcy sygnałów było dwadzieścia trzy, z czego siedemnaście tudzież osiemnaście było takich faktycznie trafnych, że można sobie było na tym fajnie zarobić. Także będę się po prostu z tymi sygnałami z wami dzielił. Wszystko będzie opisane na tej grupce na Telegramie, także też zachęcam was, żeby do niej dołączyć i link oczywiście jak zawsze znajduje się w opisie. Ja słuchajcie, Teraz w ogóle po tym filmie już zacznę się ubierać, bo dzisiaj robimy pierwszą naszą integrację areny tradingu w Gdańsku. Robimy taką objazdówkę po Polsce, będziemy w Gdańsku, Warszawie i tam jeszcze w innych miastach. Trochę się stresuję w ogóle, nie wiem jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że, <laughs> że będzie wszystko dobrze, ale zobaczymy. Ale słuchajcie, dobra, idąc dalej, to widzimy, że tutaj w ten Fear and Greed Index plasuje się aktualnie na poziomie pięćdziesięciu jeden punktów i względem tego ostatniego razu, gdy też wspominałem, to wskaźnik uległ małemu osłabieniu, a jednak nastroje wciąż są tutaj w miarę zrównoważone w oczekiwaniu na czerwcowe wydarzenia. Ja tutaj też, jak dobrze wiecie, czekam na jutrzejszy dzień, na to, jak ten wskaźnik ukaże się na świecy miesięcznej. Też tutaj jak najbardziej na to czekam. I taką też ciekawą sprawą dla wielu z nas, nie wiążącą się może tutaj stricte ze światem kryptowalut, to ostatnie działania naszej partii rządzącej, które spowodowały tak takie poruszenie oraz wiele wątpliwości odnośnie sprawy, bo na trzy miesiące przed wyborami stwierdzono, że trzeba powołać komitet do badania wpływu Rosji na partie rządzące w Polsce. I ta ustawa tutaj zakłada, że komisja będzie mogła nałożyć karę w postaci zakazu zajmowania stanowisk związanych z dysponowaniem środkami publicznymi na dziesięć lat w drodze decyzji administracyjnej, do której będzie można się odwołać. I tutaj też mimo zapewnień, tak, że zgodnie z konstytucją nie powinno mieć to wpływu na wybory, to jeżeli pod lupę wpadłby ktoś startujący w wyborach, co pewnie tak się stanie, to mogłoby to skutecznie wyeliminować konkurencję, bądź przynajmniej osłabić przychylność ludzi co do danej osoby, tak? No wiemy, że tam telewizja T V P jest w rękach PiSu, więc oni sobie tutaj sterują mózgami starszych osób, no i tak to tutaj niestety u nas wygląda. Zdań na ten temat tak czy siak jest naprawdę no bardzo wiele, a to jest tylko jedno z nich. No, powiedz mi w sumie, co ty też o tym sądzisz, jestem zawsze ciekawy waszego zdania. Dobra, już y, dość polityki, idźmy sobie dalej, bo ostatnio, a tak naprawdę całkiem niedawno temu, to uruchomiono również nowy bridge mający łączyć N F T na Ethereum z siecią Ordinals na Bitcoinie, co też może powodować kolejne wzrosty opłat transakcyjnych w sieci. Może to też trochę niekorzystnie wpłynąć na ruch na rynku, zobaczymy, bo też powstanie takiego mostu może też nieco zbliżyć Bitcoina do lidera, jeżeli chodzi o wartość przechowywanych w sieci N F T-ków, czyli po prostu do lidera, jakim jest Ethereum pod tym względem. Z takich też ważniejszych spraw to wciąż inwestorzy oczekują potwierdzenia dla decyzji w sprawie podniesienia tego limitu długu w U S A, bo podniesienie go zwiększa również szansę prawdopodobnego dodrukowania dolara, co w teorii jest dobrą wiadomością dla kryptowalut, jednak w praktyce przez ten fakt, tak, że wiele tam dużych firm związanych z rynkiem ma też swoje te siedziby w Stanach, to może to tak czy siak negatywnie tutaj co do tego rynku się odbić. Jak sądzi wielu w połączeniu tutaj z tymi właśnie możliwymi dalszymi podwyżkami stóp procentowych, a na to też swoją drogą są całkiem spore szanse, to możemy odczuć takie negatywne skutki na rynku i znacząco to może osłabić szanse na wzrosty w najbliższym czasie. Bo jak sobie tutaj spojrzymy na wykres dominacji Bitcoina, to zaczął on spadkować przy jednoczesnym odwrotnym zachowaniu się spadkowania, powiedzmy tam na wykresie dominacji Ethereum, bo ona sobie tutaj odbiła się od tego supportu i idzie fajnie, fajnie w górę. I ta spadająca dominacja Bitcoina może sugerować, że inwestorzy powoli zaczynają przemieszczać swój kapitał na inne, mniejsze jakieś tam projekty, a jak wiemy, Ethereum w ostatnim czasie zaczęło tutaj zbierać coraz to większe grono zwolenników. No zobaczymy, co się dalej potoczy. Wiecie, im bliżej tego halvingu, to faktycznie ten taki kapitał, który tam na bessie chowaliśmy głównie do Bitcoina, zaczyna on też przechodzić do innych krypto, bo już powiedzmy ludzie są coraz to mniej jakby w takiej obawie o stratę swojego kapitału, są tacy, czują się tacy po prostu coraz ważniejsi, co nie? Także tak to najczęściej tutaj wygląda. I mimo tego negatywnego widma co do możliwego, wiecie, obrotu spraw, to dane na rynku pracy wyglądają stosunkowo dobrze. Tutaj widzimy, że indeksy S and P pięćset oraz Nasdaq radzą sobie bardzo fajnie w ostatnim czasie i to w zasadzie może napawać nas optymizmem, tak? Bo coraz też bliżej mamy kolejny ten F O M C, a zdania odnośnie tego podniesienia stóp są podzielone. Ja jestem za tym, że raczej jeszcze będą. Istnieje też również szansa, że ta kolejna podwyżka nie będzie mieć miejsca, a wtedy powinniśmy zacząć notować kolejne wzrosty znowu na rynkach. A jak słuchajcie, gracie dużo na dźwig, czy po prostu chcecie mniej tracić na giełdzie, to polecam wam Bybita. Już wam mówię czemu. Po prostu raz, że mają najniższe prowizje, na przykład tutaj na tym przy dźwigni pięć przy ilości stu trade'ów przy balansie początkowym tysiąca dolarów i w win rate sześćdziesiąt procent, byśmy mieli tutaj prawie że dwa tysiące dolarów przy prowizjach Bybitowych. Na przykład na Binance byłoby to już dwukrotnie mniej, bo to tak zawsze widzimy, że tak tutaj na jednej i drugiej giełdzie są te prowizje niskie i tak naprawdę dla nas jest to trochę bez różnicy, tak? Ale jak sobie to faktycznie dodamy ten grosz do grosza, zmultiplikujemy to przez liczbę trade'ów, to okazuje się nagle, że faktycznie tutaj te zyski mogą być z dziebki, z dzióbka inne. A na przykład, nie wiem, na Krakenie też to jest duża giełda amerykańska, w ogóle nasza strategia, która normalnie byłaby zyskowna, tutaj na niej tracimy i dodatkowo to, że jakby na Bybicie masz te prowizje no, najmniejsze, to jeszcze to, co jest fajne, u mnie zrezygnowałem ze swojej większej prowizji na rzecz tego, żeby wam oddać dziesięcioprocentowy jakby taki właśnie cashback z twoich prowizji z powrotem na twoje konto, czyli że realnie płacisz jeszcze dziesięć procent mniej niż jakby większość osób płaci na Bybicie. To jest tylko na razie w Polsce u mnie i u Marka, jako że jesteśmy największymi partnerami Bybita. I właśnie rejestracja z mojego linku cię do tego uprawnia. Tutaj również są turnieje, jest jeszcze airdrop ciągle aktywny i tak dalej, i tak dalej. A jak już sobie myślisz, że już masz konto na Bybicie, to też istnieje możliwość przepisania się pode mnie, jeżeli nie jesteś pod nikim innym. Masz w opisie, w przypiętym komentarzu, jak to zrobić. Ty wpisujesz swoje I D z Bybita, one tam jest obok maila, zawsze pokazany taki ciąg cyfr twojego maila, dajesz prześlij i faktycznie, jeżeli nie ma żadnych tam przeciwwskazań, jeżeli nie jesteś już pod kimś, a po prostu rejestrowałeś się bezpośrednio na giełdzie, to tutaj przepiszą cię podemnie i dzięki czemu po prostu będziesz miał dostęp do tego szerokiego grona bonusów. Na tym Discordzie tutaj też podajemy dużo płatnych narzędzi, które są po prostu dla was za darmo. No myślę, że to po prostu ci się z takiego stricte samolubnego punktu widzenia po prostu opłaca. I teraz tak jeszcze słowem zakończenia sprawdźmy sobie, co tutaj słychać na wykresie likwidacji Bitcoina. Bo jak sobie tutaj spojrzymy tak na likwidacje siedmiodniowe, naprawdę główna część likwidacji byłaby tutaj na poziomie dwudziestu sześciu tysięcy siedmiuset, ośmiuset. Tutaj się zbiera trzy i pół miliarda likwidacji, a ten poziom, nie wiem czy pamiętacie, jak ja sobie tutaj sprawdzałem, jest tutaj ta studniowa, tak, średnia krocząca, która to wyznacza to, czy longujemy, czy shortujemy. Ona tutaj, dotknęlibyśmy jej właśnie gdzieś na tym mniej więcej poziomie. Także być może średnioterminowo bardziej, być może tutaj właśnie się z tym zetkniemy. Ja ciągle prognozuję, że na Q trzy, Q cztery, w sensie na trzeci, czwarty kwartał pójdziemy jednak w dół, bo jak sobie tutaj spojrzymy na ciągle takie większe okresy czasu, to jednak zdecydowanie tych likwidacji mamy je jednak poniżej. Na dwudziestu pięciu tysiącach, na dwudziestu dwóch tysiącach, jak pójdziemy na lookback sześciomiesięczny, czyli na jeszcze dłuższy okres, tutaj zawsze te likwidacje są poniżej, na dwudziestu dwóch tysiącach tutaj, tak. Teraz idziemy na jednoroczne likwidacje, znowu będą one poniżej, na piętnastu koła jest ich najwięcej, nie wiem, czy tutaj dojdziemy. Tak samo jak byliśmy tutaj, wiecie, wtedy na szesnastu tysięcy dolarach w listopadzie, też to wydało się nieprawdopodobne, że tam za parę miesięcy możemy osiągnąć trzydzieści tysięcy dolarów, tak? Także teraz jak nam się wydaje, że to jest nieprawdopodobne, że tutaj dojdziemy, no to wcale bym tego nie był taki pewny, że tak się stać nie może, co nie? Jakby zawsze się może stać wszystko i jakby z takiego tutaj założenia trzeba na rynku krypto wychodzić. Niemniej jednak nawet w tych mniejszych okresach czasu zawsze tutaj widzimy, że jednak no, więcej tej likwidacji jest poniżej. Tutaj na przykład na tych sześciomiesięcznych to jest to sto miliardów dolarów do zlikwidowania, także ciągnie nas w dół tego wykresu, aczkolwiek ciągle jakby niby ta tendencja jest prowzrostowa, tutaj tej emy jeszcze nie przebiliśmy, tylko to było tutaj na parę, że tak powiem, dni, aczkolwiek no dopóki nie przebijemy na stałe tutaj tej emy, no to w zasadzie ciągle te wzrosty jeszcze jakieś mogą się wydarzyć, chociaż tutaj już widzimy, że coraz częściej tą emę tutaj testujemy, tutaj na chwilę ją pokonaliśmy. Także ta tendencja taka spadkowa no jest coraz bardziej prawdopodobna, to też miejcie na uwadze. Także to jest, słuchajcie, wszystko, co chciałem w dzisiejszym filmiku powiedzieć. Powiedzcie mi też proszę, czy takie jakby polityczne rzeczy tutaj też do tych filmów wplatać, to jest coś nowego, nie wiem, czy to was interesuje, czy też nie. A ja wobec tego zmykam na te integracje, które właśnie robimy dla tych naszych tutaj arenowiczów, czyli dla tej naszej takiej społeczności zamkniętej. To wszystko, życzę wam miłej środy i do zobaczenia kiedyś.